Długa podróż przed nami, trzy godziny tu, trzy godziny tam.
<laughs> Hejka. E, jesteśmy na...
Za cicho, do śmietnika.
E, jesteśmy chyba... Nieważne. Polska górą! E, ale jesteście cwela. E, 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 e. Hejka, jesteśmy w Warszawie na lotnisku. E, stąd będziemy lecieli do Frankfurtu, a z Frankfurtu do e, Lizbony. Z Lizbony będziemy mieli jeszcze bodajże z trzy godziny samochodem, więc czeka nas coś koło z piętnastu? Z piętnastu godzin podróży. Hejka Filip.
Hej.
Kabanosiki. <laughs> No i na razie sobie siedzimy i czekamy. Chyba już wylecimy. Jesteśmy już we Frankfurcie, w którym mamy pięć godzin przerwy pomiędzy lotem, więc teraz czekamy na następny lot do Lizbony już, a z Lizbony będziemy dalej się transportować. E, walizki odebrane, my jesteśmy już w Lizbonie, na lotnisku, pakujemy się i lecimy do hotelu. Polska górą! Dokładnie. <laughs> E, dojechaliśmy, żyjemy. Jest godzina trzecia pięćdziesiąt tak naprawdę już, e, więc e, gdzie jesteśmy dokładnie nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale może jutro się o tym przekonamy. Hejka.
E, Jesteśmy już na torze, więc myślę, że mogę Wam troszeczkę opowiedzieć w ogóle, gdzie jesteśmy. E, tak jak już wiecie, bo chyba we wcześniejszych filmikach e, opowiadałem, że wylądowaliśmy w, e, w Lizbonie, więc w Portugalii, e, na torze w, dokładnie w Montemor-o-Velho. E, w Portugalii bywamy w miarę często jako kadra kajakarzy, ponieważ tu mamy tak naprawdę taką swoją bazę e, w okresie takim wczesnowiosennym, gdzie przyjeżdżamy schodzić właśnie na wodę, jak w Polsce jest jeszcze zamarznięte. E, I w sumie w Portugalii byliśmy na trzech obozach. Dwa mieliśmy w Monte, w Milfontes, to jest bardziej na południe Portugalii, a tu właśnie jeden obóz mieliśmy tu na tym torze. E, I gdyby jakby wam powiedzieć, Milfontes jest na południe, a Montemor jest bardziej na północ, pomiędzy Lizboną a Porto. Dzisiaj mamy czwartek, więc mamy jeszcze trzy dni do startów, ponieważ startujemy w niedzielę, więc jutro mamy normalnie jeszcze dwa treningi w piątek, w sobotę już raczej takie lżejsze troszeczkę odpuszczenie i przygotowanie do startów, no i w niedzielę mamy starty. Planowo w, w niedzielę mamy przedbieg i półfinał, a w poniedziałek finał. Z hotelu mamy tutaj jakieś pół godziny, zależy też jak trasa się ułoży, bo tam takimi wąskimi uliczkami niekiedy jedziemy, więc czasami jakiś samochód, czasami jakaś koparka się zdarzy, więc około trzydzieści minut. Co więcej mogę powiedzieć? Generalnie fajnie jest, jest strasznie ciepło, w porównaniu do Polski jest tutaj dwadzieścia pięć stopni, ale myślę, że odczuwalne jest tak o wiele, wiele cieplej niż dwadzieścia pięć stopni w Polsce, więc pogoda jest fajna, słońce świeci, humory dopisują i myślę, że Już, już czekamy na ten start, tak powoli, powoli nakręcanie się, już takie myślenie, byleby do niedzieli już sobie wystartować, więc myślę, że będzie okej, będzie okej. W sumie tutaj też na tych zawodach pierwszy raz mieliśmy nagrywane takie e, krótkie e, filmiki, strzałeczki takie. Mogliśmy sobie, e, cieszynki chyba to się nazywa poprawnie, e, mogliśmy sobie zrobić jakieś ten, no niestety właśnie w związku z sytuacją, jaka jest, nie mogliśmy, jeśli my płyniemy w czwórkę, nie mogliśmy wejść wszyscy razem, e, tylko każdy pojedynczo, więc w sumie tak nie wiem, jak to jeszcze będzie wyglądało, ale no pierwszy raz w sumie takie coś będę miał. Dla mnie osobiście można powiedzieć, że jest to taki troszeczkę sentymentalny tor. <laughs> Czemu? E, ponieważ tutaj właśnie na tym torze sześć lat temu no, zaczynałem swoją przygodę z kajakami w kadrze narodowej. E, właśnie tutaj startowałem na dwójce dwieście z Kamilem Tomyślakiem. Pozdrawiam, bo zapewne oglądasz. E, więc w sumie jest to taki powrót troszeczkę mój tutaj. Ale jest, jest fajnie już. E, jak byliśmy tu właśnie na obozie e, w marcu, jakoś to było chyba w marcu, to generalnie fajnie się tutaj pływa. Przyjemnie, bardzo przyjemnie. Wiadomo, że jest to tor, który troszeczkę mm, sprzyja e, niekiedy z lewej, niekiedy z prawej. Dlaczego? Bo lubi sobie zawiać, a niestety tory kajakowe są torami otwartymi, więc e, zależnie od tego, czy wieje z prawej, czy z lewej, e, niektóre tory mają lepiej, tam jedynka, dwójka, trójka albo dziewięć, osiem, siedem. No, no, jak to się mówi, szczęście sprzyja w sporcie lepszym, więc tego się trzymajmy. I co? Ja zaraz mam kolejny trening. E, I do hotelu będziemy się... Trzeba odpoczywać, nie ma co na słońcu siedzieć, żeby się nie męczyć zbytnio. E, mamy piątek, więc jak na ten dzień tygodnia przystało, mamy siłownię. Jak widać, chłopaki w tył, w tyle robią. E, po siłowni mamy transfer, mamy dwa razy czterdzieści pięć sekund z piłeczką i potem przyspieszenia. E, no i po południu mamy jeszcze trening na e, czwórce. E, jutro jest sobota i już mamy takie bardziej bezpośrednie przygotowanie do e, startu, bo w niedzielę startujemy.